Przez całą sobotę kilkaset osób wspinało się po schodach na czterdzieste dziewiąte piętro wieżowca Sky Tower. Zwycięzcy Piotrowi Łobodzińskiemu ten wyczyn zajął pięć minut i trzy sekundy. Najszybszy zawodnik pokonał w tym czasie tysiąc sto czterdzieści dwa schody Sky Towera. Na co dzień jest zawodowym tower runnerem.
Na chwilę obecną jest to nowy rekord, poprawiono o sześć sekund z tamtego roku, pięć zero trzy. No, jest jakby okej, ale trochę lekki niedosyt, myślałem, że te pięć minut uda się złamać, a więc zabrakło czterech sekund do magicznej bariery, albo no, czasu cztery pięćdziesiąt dziewięć. No, za parę godzin mam drugą szansę, czyli w biegu finałowym nie będę musiał nikogo wyprzedzać, będę miał czystą klatkę schodową i myślę, że powalczę o ten czas. Myślę, że Tajpej na Tajwanie jest takim dla mnie kultowym jakby takim biegiem, naprawdę dobrze zorganizowany, cztery tysiące osób startuje, no i wysoki przede wszystkim, czterysta metrów do góry, dziewięćdziesiąt jeden pięter, ponad dwa tysiące stopni, naprawdę daje, daje w kość. No i tamten jakby już od trzech lat tam startuję, dwa razy byłem drugi, w tym roku udało się wygrać, a więc no, to jest dla mnie taki bieg, który najbardziej za-, zapamiętam.
Sky Tower Run dwa tysiące piętnastego roku, odbywający się pod hasłem Prześcignij windę, pokonaj schody, to nie tylko sprawdzian kondycji fizycznej, ale także próba pokonania własnych słabości. Wyzwanie podjęli zawodnicy z całej Polski oraz goście między innymi z Ukrainy, Hiszpanii czy Norwegii.
dziewięć trzynaście mierzony moim stoperem, aczkolwiek no, tolerancja plus minus jakieś tam pięć sekund. Ja jestem bardzo zadowolony. Ja bardziej dla, bardziej dla zabawy biegam niż żeby tam się ścigać o wygraną, bo w, zabawa się liczy. Ja się nie przykładam do żadnej mocnej, konkretnej po prostu diety, tylko no ale przede wszystkim węglowodany, rano coś lekkostrawnego, żeby po prostu nie leżało na żołądku, tak? Najlepiej jakąś godzinę, półtorej przed biegiem. Jakiś banan, dwa może, no.
dziesięć i pół minuty, dziesięć trzydzieści. No, planowałem około dwunastu minut, więc o wiele lepszy czas niż planowałem. Jakoś specjalnie też do tych zawodów się nie przygotowywałem, więc taki jakiś plan to był, żeby na tysiąc osób być dziewięćset, osiemset, osiemsetne miejsce albo dziewięćset gdzieś, żeby coś takiego było, żeby być lepszy, lepszy niż te sto osób.
E, Czas powyżej jedenastu minut. E, No ogólnie jestem zadowolona, bo był to mój pierwszy bieg, pierwszy bieg po schodach, więc w zasadzie taki rozpoznawczy. No ja szczerze mówiąc jadłam bułkę, która była w pakiecie. <laughs> Też jakiejś specjalnej diety nie, nie, nie stosowałam.
Na najlepszych biegaczy zarówno w klasyfikacji generalnej kobiet, jak i mężczyzn czekały nagrody pieniężne oraz pamiątkowe trofea. Każda osoba, która zdobyła czterdzieste dziewiąte piętro Sky Tower, otrzymała pamiątkowy medal, zaś zwycięzcy w poszczególnych kategoriach trofea i nagrody pieniężne.